Cześć! Czy kiedykolwiek myśleliście, aby zagrać więcej niż jedną postać na larpie? Nudziliście się podczas respa? Lub zwyczajnie nie mieliście pomysłu na swoją postać? Z nami możecie zostać Ridersem, postrachem pustkowi! <laughs> Jest i miejsce na szaberek, jest i miejsce na handelek. Możecie też wcielić się w nieustraszonego łowcę mutantów albo samego mutanta. Nie samą przemocą żyje człowiek, więc dlaczego nie zostać krezusem pustkowi? Wstąp do NPC Corps. Potrzebujemy właśnie Ciebie. Sztab NPC jest najlepszym sztabem na Old Town, więc dołączenie do niego na pewno się pani...
Prezes do ciebie.
Halo prezes?
Jest najlepszym działem.
Że świetny film? No pewka.
To pewka.
No, pewka.